Cześć, zapnij wygodnie pasy, bo w tym odcinku pokażę Ci, jak zdobyć Huge e, Chef Peta, którego tu widzicie. Ten Huge Chef Pet będzie do zdobycia trzydziestego pierwszego marca. E, A jest to związane z tym, że trzydziestego pierwszego marca będzie swoją miało daw już taką dużą, i d- dawno nie było w ogóle aktualizacji do, przepraszam, My Restaurant. I w My Restaurant po trzydziestym pierwszym marca, po tej aktualizacji, będziecie musieli obsłużyć sto tysięcy e, customersów, czyli klientów, e, i dzięki temu będziecie w stanie zdobyć właśnie tego Huge Chef e, Cata, czyli tego szefa kuchni kotka, i tylko te, tam możecie to zdobyć, tylko grając My Restaurant. Fajne takie połączenie, to jest takie zachęcenie do grania, w ma, grania My Restaurant. Update będzie trzydziestego pierwszego marca, więc dopiero wtedy się to zacznie i wtedy będzie możliwość właśnie zdobycia e, tych rzeczy w e, tej grze. No, jest to, możecie się z tym nie zgadzać lub nie, na pewno pomysłowi są Big Games i Preston. Hajs się musi zgadzać, nie? Preston likes money, jak to się mówi. Także taka jest, słuchajcie, sytuacja na chwilę obecną. Jeżeli się coś zmieni, to oczywiście was o tym poinformuję. E, także, no, zapowiada się całkiem spoki, spoko grind w, w My Restaurant, prawda? No. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.